Drodzy Państwo, Mercedes-Benz G L B, czyli nowość spod znaku gwiazdy na rok dwa tysiące dwudziesty. Auto plasuje się bezpośrednio pomiędzy najmniejszym z hierarchii modelem G L A oraz G L C. Bardzo fajne rozwiązanie, mamy wiele aut na stoku dostępnych od ręki, a ten konkretny egzemplarz właśnie Państwu zaprezentuję. G L B trzydzieści pięć A M G, czyli w tej chwili najmocniejsza dostępna wersja, ma wiele charakterystycznych elementów z zewnątrz poprawiających wygląd oraz aerodynamikę, takie jak dwudziestojednocalowe felgi sygnowane logiem A M G, atrapa grilla, która jest charakterystyczna dla modeli A M G, przetłoczenia na masce, dokładki progowe, bardzo wydajny układ hamulcowy z czterotłoczkowymi zaciskami na osi przedniej. Skrzynia biegowa to siedmiostopniowy A M G Speed Shift D C T, czyli znana z modelu A trzydzieści pięć. Co ciekawe, skrzynia posiada funkcję Race Start, manualną zmianę oraz częściowe przerwanie zapłonu. Kolejnym argumentem jest elektromechaniczne sprzęgło wielotarczowe, tak zwana szpera, znana z aut sportowych, która zwiększa naszą przyczepność podczas szybkiej jazdy w zakrętach. Pod maską pracuje znany ze słabszych wersji silnik dwulitrowy M dwieście sześćdziesiąt. Jednostka została wzmocniona oraz otrzymała sporo wydajniejsze podzespoły, jak chociażby zmodyfikowany układ dolotowy czy turbosprężarka pracująca w układzie Twin Scroll. Przygotowaliśmy dla Państwa specjalne warunki finansowania dla osób fizycznych oraz dla firm, także zapraszamy do naszych salonów w Szczecinie oraz Starych Bielicach.